Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite i y, mamy challenge y, jakby y, grania. Y, nasze koło, koło fortuny będzie decydować, o jakiej rzadkości broni będziemy grać. Czyli kręcimy, kręcimy. O, y, przywitajcie się do widzów. Dobra. Nie, no nie! Zielone, ej, zielone mamy chyba najłatwiej jak mieliśmy, jakbyśmy mieli. Zielone, najlepsze bronie. No nie, najlepsze, ale może być. Gotować, gotować. Dobra. A, em, jak, ej, chcecie kogoś pozdrowić? Chcecie kogoś pozdrowić? Dobra, spoko. E, czekajcie, ja sobie też ładnego skina jakiegoś ubiorę. Ym, ten. E, zielone to będzie mega łatwo znaleźć, mega łatwo, mega, mega. E, tutaj, o dobra, to nieważne. E, tu zobacz, czy mam wyciszone coś, czy mam wyciszone coś, dobra, mam. No, bohaterka, dobra. A gdzie, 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 gdzie chcecie lecieć? Gdzie chcecie lecieć? Na jaką miejscówkę? Na, na jaką miejscówkę lecimy? Dobra, spoko. No to, ale nie wiem, czy nam... To dawajcie na jakąś igli... Nie, no i na iglicy w sumie nie będziemy mieć żadnych zielonych broni, więc ja oczekuję od tych. Chodźcie, przy... No ale e, my mamy ten. Zielone, nie? No nie, w sumie też tam się e, będą epickie bronie, więc... No, ale to my musimy zielone bronie tylko. No dobra, na kamienną kitsunę może być. A jak wygramy, to będzie dobrze, mega. A, widzowie, e, nie zapomnijcie o subskrybowaniu i lajkowaniu, nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału i lajkowaniu moich filmów, bo to mnie motywuje, a was to nic nie kosztuje. Nie, niestety. No, straciłem. Ej, ma, mów na mnie Kubiks. Mam ksywę Kubiks. Widzowie, mam też ksywę Kubiks, więc możecie w komentarzach, coś będziecie pisać, to możecie pisać Kubiks w komentarzach. To lecimy tutaj, nie? Spoko. Dobra, to ja y, jakieś bronie tutaj wezmę jak... Ktoś tu leci, ktoś tu leci, ktoś tu leci. Na ten domek? No dobra, spoko. A tam, dobra, to ja tu mam już skrzynkę ten. Zobaczymy, co mi wypadnie. Dobra, mam zieloną broń, mam zieloną broń, mogę już... A...
No to wyrzuć, bo nie, nie masz jej używać, wyrzuć, wyrzuć. Dobra. E, a Kluska, co ty, e, e, masz jakieś bronie, czy nie? Masz jakieś bronie? Spocona Kluska, masz jakieś bronie? Kucnij, jeśli masz. Masz? Nie, no w sumie nie, bo to nie, to nie. A, a masz zielone, masz zielone, masz zielone, masz zielone? Kucnij, jeśli masz. To tylko masz, dobra, spoko, to weź jakieś inne. I zobaczymy, czy tu można bota wynająć. Ej, dobra, Kluska, mam dla ciebie broń, Kluska, mam dla ciebie broń, chodź. Proszę, weź. Mam dla ciebie... E, pompony? No nie wiem, szczerze to... E, nie, pompony to jakby taki rotate, nie? No w sumie to tak, ale... E, ale to jest też zabijasz kogoś, nie? Ej, auto, auto jedzie, auto jedzie. Ej! Spocona kluska, dobij go tam, dobij go tam. Dobra, ale tam jest na dole, to tam dobity, trzeba go dobić. Nie, uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie! Uciekajcie, uciekajcie! Nie wiem, nie wiem, mam kolejną zieloną broń, ale co ona mi da? A ja, ja mam, dobra, ja... Walcz, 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 walcz! Ja wykupię restart, ja wykupię kartę tego, y... Ja wykupię kartę tego, jak to się nazywa? Ja wykupię, wykupię waszą kartę. I, i rezuję was, rezuję. Dobra. Wiem właśnie, nie? Ale straciłem, trudno, straciłem kilka... Dobra, no i ja, ja mam, macie tu potki, macie tu potki, każde, każde dla każdego, znaczy jed, dwu, dwie dla każdego. No. Ej, macie jakieś bronie, czy nie? Szary czy zielony? Szary czy zielony? No to wyrzuć, bo nie ma... Ej, czemu akurat to są ziel- niebieskie bronie? Nie można używać niebieskich broni, wiesz? Nie możecie... Zielono? Dobra, spoko, to może być. Ej, zobaczymy, co tu wypadnie. Ej, masz zieloną broń, masz zieloną broń, proszę. Weź. Nie masz ammo, to ci rzucę, nie masz ammo, to ci rzucę, masz. Kluska, masz ammo. Lecę, lecę. Dobra, zielona, ja tą lubię, to idę po nią, ja ją lubię, ja ją lubię. A, e, Kluska, chodź, dam ci jedną, dam ci taką broń, którą ty lubisz, masz, masz. Masz tą broń, masz tą broń. Wziąłeś ją? Dobra, to weź.
No bo to są ten... Ej, to bo ty jesteś tam na górze, to ja tam idę, chodź. To my tam idziemy. Ej, broń tu jest, broń tu jest, masz. Tu mamy broń. Ej, ej widzowie, naszym e, zadaniem jest wygranie gry, prawda? Ej, naszym zadaniem jest wygranie gry, nie? Dobra. To uciekamy. Ej, Kluska, uciekamy samochodem, szybko. Chodź sam, uciekamy! E, nie. Oni wezmą Supermana, oni wezmą. Nie polecam, nie polecam, oni... Y, bestia weźmie. Ja chcę być, mogę? Proszę, bo tylko las. Bo chcę widzom pokazać, jak to jest. Chcę widzom pokazać, jak to jest. Ja chcę widzom pokazać, jak to jest. Dobra, jestem! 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 Zobaczymy. Pokażę widzom, jak to jest. Pokażę widzom, jak to jest. Widzowie, ja pierwszy raz jestem Supermanem. Moim, to jest mój pierwszy raz. Spoko, a ja tu mam też typów. Dead. No, pomóż, pomóż. Jeden dead. Dobra, dead. Ej, koronka, koronka, biorę koronkę. A to weźcie koronkę, weź ktoś koronkę. Nie, mam nadal Supermana. Ej, ja to ja pokona, pokonam na wyspie tego bossa i będziemy mieć darmowego bossa. N- Nie wiem nawet. Ej, chodźcie, chodźcie, pomożemy, pomo pomóżcie mi. Nie wiem.
Typki, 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 typki dwanaście, white. White, no, no, white, mam pomocy, pomocy. I bierzcie, bierzcie od razu. Nie zabijajcie już bossa! Uciekajcie, uciekajcie! No bo ja już nie jestem Supermanem, uciekajcie! Ja też, ja też. Ej, wykupiły, wykupiliście bossa, to bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Trzeba, trzeba jakieś tu rzeczy zrobić i mam czterdzieści trzy osoby do końca, wygramy to. Prawdopodobnie to wygramy, prawdopodobnie, ale nie wiem jeszcze tego. Spoko! Czekaj, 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 jednak nie leci? Dobra. Ej! Mam do rotate'u, mam do... mam, znaczy... Ej, czy toś... Ej, czy, czy to się liczy jako broń? Czy to się liczy jako broń? W sumie to się liczy jako broń, to nie możemy tego brać, bo to macie... Tym się zadaje H P w sumie. No to kluska leć do niego, kluska leć do niego. To my cię odrodzimy. O, mam zieloną broń. Dobra, widzowie, ja tu sobie chodzę. Nie wiem, czy, czy zabiję. Nie wiem, czy kogoś tu zabiję, ale prawdopodobnie nie. Czekajcie, bo ja, ja muszę tutaj ym, y, wziąć tylko jedną rzecz i idę, ale a nie możesz po prostu się odrodzić, najwyżej ktoś inny weźmie medalion? No to y, wykupuję kluska, wykupię, klu, kluska wykupi. Tutaj chodźcie, tam jest ten, tam jest to i wykup kluska kartę tego. Czekaj, bo tu typy jadą. Co oni robią? Czekajcie, bo to są prawdziwe typy.
No, m- nie mamy, ale za chwilę wykupimy. Kluska za chwilę wykupi. Ej, bo Kluska gra na komputerze, mi pokazuje, że Kluska gra na kompie. Kluska, chodź, Kluska, chodź. Odrodzimy, spoko. Ej, Kluska, chodź, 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 chodź. Bo y, musisz wykupić kartę restartu. I odrodzić go. Tu musisz kliknąć takie coś. Y, y, kup... Y, upo, kup upuszczenie karty restartu. Musisz tak zrobić. O no. I teraz re rezujemy go. Rezujemy go teraz i będzie git. I uciekamy, i uciekamy, uciekamy samochodem. Chodźcie samochodem, uciekamy. Dostałem, dostałem dużo, dostałem dużo, dostałem dużo, dostałem dużo. Samochodem. Ej, Filip! Yy, yy, Siudek, yy, co? Dobra, uciekamy, chłopaki, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nara, uciekam, uciekam, chodźcie, uciekamy. Szybko! Nie! Uciekamy! Nie mogę! Uciekam! Ja też zmieniam auto, zmieniam auto, zmieniam auto, zmieniam auto, zmieniam auto. Biegnę, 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 biegnę. Dobra, robię I believe I can fly. Patrzcie to. I believe I, I believe I can fly. I believe I can fly. Dosłownie, ej, nie, nie, dobra, ja wybuchnę za chwilę. Nie, ja nie mam. Ja mam tylko dwie, ale nie wiem, czy ty chcesz D M R-a. To chodź, D M R-a ci dam, D M R-a ci dam, D M R-a ci dam, masz D M R-a. I ammo D M R-a. A co to za pistolet? Masz go wyrzucić. Spoko. Siadajcie. Sorki, nie chciałem, nie chciałem, przepraszam. Siadaj ktoś. Kluska, wsiadaj. I tańcz taniec, żebyś nie spadł. Bo jak tańczysz taniec, to cię nie spadnie, no. No, ale nie, bo musisz greedy jakąś tańczącą. Greedy coś takiego, nie? Greedy na przykład. Dobra, wchodź, no, wchodź i lecimy, wchodź i lecimy, wchodź i lecimy. O kurde, to jest... To w tą stronę jedziemy, w tą stronę, w tą stronę. W tą stronę.
Aha! Co to było? Dobra, i w, o, obok tego, nie? Spoko. Ej, no ale ja mam mogę pompę, ale ja mam pompę, tylko że... Ja cię gacie. Nie mogę, no tu, o, są skrzynki, są skrzynki, są skrzynki. Dobra, mam nadzieję, że wygramy, bo jak nie, to, to, to naprawdę będzie trochę lipa i mamy tylko jedną próbę na to, nie? Mam jedną próbę. Ej, mamy jedną próbę, nie? Ej, mam pompę dla ciebie, chodź, mam pompę dla ciebie. Czekaj. A kluska coś, kluska coś tam robi. Dobra. Chodź, masz. Masz. Ej, mogę jakieś leczenie? Mogę flopera? Ej, masz, masz. Dobra. No to, ej, no ale to było dla... Ej, to była dla niego pompa. O, dobra, nieważne. No. Dobra. To masz, dam ci, chodź, dam ci, czekaj. Ej, moja wędka się popsuła. Masz ammo, czekaj, dam ci. No masz. Oddaj, kluska, oddaj, kluska, oddaj, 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 oddaj. Czekaj, czekaj. Czekajcie. Ej, słyszeliście to, co gadałem? Spoko. Czekajcie chwilę. Ej, czekajcie, ja mam awka, ja mam awka, widzowie. Ej, ja mam awka, widzowie. Więc zaczekajcie chwilkę.
Ej, jeszcze mnie nie ma, jeszcze mnie nie ma, jeszcze mnie nie ma, tylko muszę wyjść ze strefy, widzowie, tylko muszę wyjść ze strefy. Dzwoniłem gdzieś, muszę wyjść ze strefy tylko. Pomocy, wieźcie mnie, gdzie, wieźcie mnie gdzieś, wieźcie mnie gdzieś, wieźcie mnie gdzieś, wieźcie mnie gdzieś, a ja muszę gdzieś coś zrobić. No, poczekajcie, widzowie, mam awka. Jestem, widzowie, jestem, jestem, widzowie! Uciekam! Uciekam, uciekam! Nie! Nie mam ammo, nie mam żadnego karabinu, nie mam żadnego karabinu, dajcie mi ktoś karabin! Typ, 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 typ! Typ tam był! Egzotyk, a nie możemy już egzotyka, no! Nie bierzmy tego egzotyka, no ale... No nie możemy... Ej, nie bierzcie egzotyków, bo... Ej! Ej, widziałem Kluska wziąć egzotyka. Kluska, wyrzucaj egzotyka. Dobra, spoko. Bo nie, nie będziemy oszukiwać. Kluska nie będziemy oszukiwać. No właśnie, dobra. No to chodźcie. To medaliona pokonać i jak wygramy tą grę, to jesteśmy koksami, jesteśmy gołtami. A ja tu mam jakiś typka. Spoko. Ja biorę, ja biorę, ja biorę y, te. Holy Jezu Maria! Jezu, co to jest? Nie! Leżę, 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 leżę. Pomocy, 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 pomocy. W... Kluska, kluska, pomocy! Spoko. Kluska, wsiadaj do niego! Nie, Kluska, nie, nie, nie gin, Kluska, nie gin, proszę! Giniecie!
No giniecie, no nie, no. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Ale dobrze nam poszło, dobrze nam poszło. Dobrze nam poszło. Dobra, widzowie, tak się kończy nasz odcinek. Dziękuję wam za oglądanie, cześć i pożegnajcie się, pożegnajcie się. Nara.